Hejo, witam was na kanale Bzium Bzium! I tak w ogóle witajcie, moje kochane Bzium Bziumeczki, a jest ze mną dzisiaj Bzium Bzium. Bzium. No tak, jest ze mną Bzium. I dzisiaj będziemy wam pokazywać, jak nie dodawać członków do klubu i jak dodawać członków do klubu. Ale, jak...
Ogólnie to jest nasz klub. Może nie świeci jakąś ogromną ilością członków.
Ale staramy się, żeby klub był ogarnięty i żeby ludzie chodzili na spotkania. No i jak widzicie,
Nie będę wam pokazywać całego, żeby ktoś nie spróbował zgapić na przykład, czy coś.
ale tutaj wam troszeczkę pokażemy tego klubiku.
No, Mrauczek siedzi ogólnie na parapecie.
A my dzisiaj zapraszamy.
A my lewitujemy.
Dokładnie.
Hm. Dobra, to y, pierwszy sposób, jak nie dodawać, jak w ogóle nigdy nie myśleć o tym, żeby tak dodać jakąkolwiek osobę do klubu.
Członków.
Serio. Pierwszy sposób będzie najgorszy, obiecuję wam to.
Tak, ponieważ
Tak nigdy nie dodawajcie osób do klubu. Tak nigdy nie dodawajcie osób do klubu, bo naprawdę nic wam nie wyjdzie, jak tak będziecie dodawać osoby do klubu. Serio.
powiem wam tyle, że nam się kiedyś zdarzyło już tak dodawać osoby do klubu i naprawdę później bardzo tego żałowaliśmy.
I niby tak, miałyśmy trzydzieści osób w klubie.
Ale wszystkie te osoby były źle dodawane i tak naprawdę żadna nie chodziła na spotkania. O tym wam będziemy mówić później.
No, w trakcie. Ogólnie ja tu będę jeździć, jesteśmy na koncie Klementyna Iceheart. Będę jeździć i będę tutaj pokazywać, jak nie dodawać osób do klubu, więc patrzcie się na ekran i słuchajcie, co mówi Bzium Bzium. Ja też coś będę dodawać.
Tak. Na początku pierwszą, najgorszą zasadą jest dodawanie randomowych osób.
Tak, dodawanie randomowych osób.
Po prostu, po prostu jest to tak niepotrzebne i ja wiem, jak ktoś chce szybko zdobyć członków do klubu, czy coś w tym stylu, to dodawanie takich osób może im, im pomoże, bo wow, ktoś doda, e, ktoś, kto szuka dużego klubu, no to wejdzie do klubu i powie, o wow, jaki duży klub, ale tak naprawdę nikt nie będzie chodził z, e, na spotkania.
A teraz zaprezentuję wam, tylko najpierw kogoś znajdę, jak nie dodawać osób do klubu. Od razu wam mówię, ja tej osoby nie dodaję, tylko niby będę tutaj klikać w dodaj do klubu, bo nie chcę kogoś dodawać w takim złym właśnie sposobem. Popatrzcie, najgorszy sposób, jaki kiedykolwiek mogliście wymyśleć, jaki, na, jaki kiedykolwiek mogliście pomyśleć, żeby tak zrobić, to nigdy tak nie róbcie. Proszę, po, proszę popatrzeć.
I po prostu dodajemy.
Odjeżdżamy, dodajemy i już.
E, my, no właśnie, jeśli ta osoba odbierze, to my ją z klubu najprawdopodobniej usuniemy lub zapytamy, no w zasadzie to usuniemy, bo ma za mały level, by być w naszym klubie.
Nawet nie wie, kto ją dodał.
A ja tutaj popijam moją herbatką.
Ja miałam kakałko, ale już wypiłam.
No a ja właśnie piję herbatkę, bo moja była gorąca. No i po prostu ten e, sposób randomowy, e, dodawania randomowych osób jest tak niepotrzebny wam.
No ja wiem, e, my kiedyś mieliśmy klub z trzydziestoma dwoma osobami i po prostu co druga osoba była randomowo dodawana.
My... Tak, co druga osoba była w ogóle nie pytana, czy chce do klubu, tylko dodawana y, randomowo, naprawdę. No przecież to nie ma sensu.
E,
Matko Boska, nie.
było milion osób, które były dodawane random, e, które były dodawane randomowo, które nie chodziły na spotkania, które w ogóle się tym klubem nie były aktywne w tym klubie.
Mhm.
Powiedzmy, że były też kilka osób, które naprawdę chodziły na każde spotkanie.
Ale y, była jedna osoba, która na przykład coś takiego, jechała tu dziewczyna, tak? Najgorsze jest to. Jeszcze to jest jeszcze gorsze od tamtego, żeby biec i dodać, to to jest jeszcze gorsze. Po prostu kliknąć na jej profil, tak jakby, odjechać daleko, zatrzymać się i ją dodać. To jest jeszcze gorsze. Bo ta osoba, którą tak jakby mm, dodaliśmy w biegu, ona może jeszcze sobie myśleć, kto ją dodał, bo może zobaczyć nasz nick na tym, kto ją dodaje do klubu i wcześniej, jak my biegliśmy. Ale dodawanie, po prostu kliknięcie na jej nick i dodanie jej jakieś trzy kilometry od niej, to to jest najgorsze, co może być, naprawdę.
Tak, ponieważ, no cóż, e, no naprawdę, takie osoby nie chodzą na spotkaniach, no naprawdę, nawet jak wam powiedzą, no tak, oczywiście będę chodzić, to ja bym tak średnio ufała, wiadomo, niektóre osoby są prawdomówne i mówią prawdę, że naprawdę będą chodzić, że akurat szukają klubu, ale niektóre naprawdę tylko tak mówią, żebyście ich zostawili w tym klubie w świętym spokoju, a nawet nie będą aktywne.
No.
Ja naprawdę, my mieliśmy naprawdę uda- udany, tak to można nazwać, klub, ale no zgódźmy się, on miał trzydzieści parę osób i żadna nie chodziła na spotkania.
Udany.
Na spotkaniu przychodziły maks trzy osoby, a tak naprawdę liczyliśmy na to, że na spotkanie będą przychodzić.
Wszyscy.
Tak.
No, trochę się przeliczyłyśmy, ale okej.
Teraz mamy klub z... No tak, świetnie, wszystko widzę. E, Teraz mamy klub z dwudziestą... Nie, z trzynastą.
Albo piętnastoma, nie wiem, nie pamiętam.
Trz... Czy... Chyba z trzynastoma, łącznie ze mną.
I ze mną.
No tak. E, mamy teraz. E, no, ale... I każdej... Teraz e, wam nie będę opowiadała o tym, jak powinno dodawać się do klubu. Teraz powiem wam o drugim sposobie nie dodawania osób do klubu. Kolejnym złym dodawaniem osób jest pytanie, czy chce do klubu, a później ta osoba nie chce. No.
No i mm, później jak ktoś pyta, chcesz do klubu? E, ona odpowiada nie. Ty sobie odjeżdżasz, po paru sekundach przyjeżdżasz i dodajesz ją do klubu i czekasz, aż ona odbierze i czekasz, i czekasz, i czekasz. A ona i tak tego zaproszenia nie odbierze, a nawet jak odbierze, to i tak później opuści.
No.
Kolejnym złym sposobem, to może nie jest taki sposób, ale jednak niektórzy tak piszą i mnie to po prostu zniechęca do klubu. Ogłoszenia. Chcesz do klubu? Pisz siedem, czy tam jakąś cyferkę. Uff, wiele osób tak pisze, naprawdę. Ja jak widzę takie ogłoszenia, to mi się po prostu...
Żygać chcę tym ogłoszeniem.
Przecież to jest tak... Ja naprawdę, jeśli wy tak piszecie ogłoszenia, to... No... Ja nie wiem, ja jeszcze nie... Ciężko mi...
Nigdy nie pisałyśmy takich ogłoszeń.
Ciężko...
Nigdy!
Ciężko mi opisać nawet to ogłoszenie. Ja zawsze, najczęściej jak szukamy osób do klubu, to ja zajmuję się ogłoszeniem, a y, tutaj Bzium y, właśnie...
Jeżdżę i dodaję jakieś osoby.
A ja właśnie zajmuję się ogłoszeniem, ponieważ mi to tak nawet dobrze wychodzi. No i ja zawsze piszę te ogłoszenia takie na cały czat i później się denerwuję.
Na końcu filmu pokażemy wam, jak dodawać osoby do klubu.
Tak, ale na razie jak nie dodawać. I ja po prostu...
Bzium Bzium czasem pisze tak ogromne ogłoszenia, że jej brakuje czegoś, co ona chce czasami napisać.
Tak, i po prostu wtedy jestem zła na czat i bo ja...
Naprawdę.
E,
I musi pisać drugą część tego, tak jakby.
tak, e, ale o tym wam opowiemy w drugiej części. Okej, kolejnym sposobem, już ostatnim chyba, nie dodawania osób do klubu to jest... No na przykład stoisz sobie przed jakąś osobą, nie pytając ją do klubu, po prostu dodajesz i dodajesz i dodajesz i czekasz.
Ogólnie to kot nam w tle miauczy.
I mrauczysz. No cześć Diego, no co chcesz? No na przykład znowu ta osobka i po prostu stojąc przed nią i dodajesz. Stoisz i dodajesz. Stoisz i dodajesz. I czekasz.
To jest najgorsze. I ty po prostu stoisz i przed nią czekasz i zawalasz ją tymi wiadomościami. Naprawdę.
No właśnie, i czekasz, w końcu odbierze i to też nie jest dobry sposób, bo nawet jak odbierze, to albo później opuści, albo nie będzie aktywna w tym klubie. Mrauczek.
Co ty chcesz, Mrauczku?
Przepraszam, zaraz do was wrócimy.
Ogólnie to Bzium Bzium poszedł po jakiś prowiant.
I wrócił z pomarańczą.
<laughs> Dokładnie. Więc jeśli będziemy tutaj coś niewyraźnie mówić, to będziemy się starały połknąć i powiedzieć, bo będziemy coś jadły, bo ogólnie od paru godzin niczego nie jadłyśmy.
Tak, ale po prostu... I po prostu wzięliśmy sobie jakiś prowiant.
<laughs> Pokaż ten prowiant im.
Oto nasz już tu napoczęty prowiant przez Bzium Bziuma.
Tak, tak. W sensie, no, obieram to teraz, bo ogólnie my lubimy pomarańczki.
Jeszcze lepsze są mandarynki.
No, pomarańcze to taka wiel- wielka mandarynka.
No tak.
No dobra. I teraz
Sposoby, jak dodawać osobę do klubu.
numer jeden. Jak się pytać o klub?
Na przykład to dam jakieś y, losowe imię, no nie?
No tak. Dobra, to ja wam to będę czytać. Ona. Amelia. Co? Chcesz do klubu? Ona. Tak. I e, później, o, i później ją dodajecie. I ja wam polecam taki sposób. Pytania się... Mam dwa pytania. I teraz te pytania brzmią tak. Chodzisz na spot? No i drugie to, czy chcesz ksywkę, ale wiadomo, to tylko jak klub organizuje takie ksywki.
I ogólnie to... Mm,
Można jeszcze zapytać, czy jesteś aktywnym w klubie.
y, tak, tak też można, ale jak ktoś odpowie nie, że nie chodzi na spotkania, a wy chcecie klub, który y, uczestniczy w wielu spotkaniach i w ogóle jest aktywny na spotkaniach, to radzę nie dodawać takiej osoby, a jak już dodaliście, to po prostu ją usunąć, najpierw ją przeprosić, ale nie chcemy osób w klubie, które nie chodzą na spotkanie i po prostu usunąć z klubu.
To no właśnie, nam się tak e, raz chyba zdarzyło.
Tak, raz, bo jakaś taka osoba chciała dołączyć do naszego klubu, ale yy, ten, raz, że jej się nie podobał koń, dwa, że nie chodzi na spotkania i trzy, że mówiła, że czemu ten klub ma tak mało osób. A my go założyłyśmy naprawdę niedawno.
E, tak, e, tydzień temu.
Chyba. Nie wiem, czy nawet nie... Nie, tydzień temu.
Tydzień, tak, tak, tak. E, no,
I
kolejnym sposobem dodawania klubu to jest ogłoszenie.
poprawnie napisane ogłoszenie i to będzie pisać bzium bzium, więc wrócimy do Was, jak będziemy miały napisane ogłoszenie.
Okej, wysłałam już ogłoszenie, które napisałam przed chwilą. No i jak widzicie, tak ono wygląda.
Przeczytaj!
Poszukiwania członków. Meadow Water szuka ciebie. Info spotkania jedno w sobotę o piętnastej do szesnastej i jedno w piątek, tylko dla chętnych. Wymagania. Dziesiąty level postaci i Star Rider Coin. Knapstrup. Gwarantowany świetnie spędzony czas. Szukamy ogarniętych i aktywnych osób. Napisz dwa. E,
Ogólnie to tam jest ny, apy, isy. Dwa. Ogólnie dałybyśmy jakąś liczbę trzycyfrową, tylko że chodzi o to, że czatu nam brakło.
tak, czatu nam brakło, bo e, no jak mówiłam, czatu nam brakło, staraliśmy się zrobić coś, no ale cóż, czatu tego brakło i no niestety jest jakaś gwarantowane pisanie tego i niestety.
Dobra, ogólnie to myślę, że to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. I zapraszamy na y, y, kolejny odcinek. Też myślę, że wyjdzie dzisiaj.
Mhm.
Y, ym, porady dla początkujących właścicieli klubów. Nie chodzi, a zresztą dowiecie się wszystkiego w tamtym filmie, więc
Mam nadzieję, że pomogliśmy. Pa moje kochane brzymrzymeczki.
pa!